Witam w kolejnym odcinku gry Euro Truck Simulator. W tym odcinku nic nowego. Po prostu sobie pojedziemy. Wow. W Uppsali jeszcze nie byłem, więc myślę, że to dobry wybór, choć, choć trasa według kilometrów długa, a tak naprawdę nie, ponieważ po drodze mamy Bałtyk. Jak widać nadal w użyciu będzie Mercedes, ale to jeszcze troszkę, ponieważ potrzebny mi będzie nowy garaż. No, na szczęście ładunek nie jest pobierany stąd. A jeszcze zabrać ładunek to jest pół biedy, ale zaparkować masakra. Jeszcze zależy, w którym miejscu sobie życzą, ale... A cóż, nie może być wszystko łatwe. W sumie mógłbym naprawić ciężarówkę, bo troszkę jest zużyta. Całe cztery procent. Ciekawie się robi, jak jest większe zużycie, jak zaczyna nam się zatrzymywać silnik i tak dalej. No ale jakkolwiek ciekawie to brzmi, to, to... Hmm. Ups, trochę za mocno. No ale okej.
Ktoś tu ładnie cisnął na hamulce, jak widać. No. I nie byłem to ja. No i coś mi się tak za kierunkowskazywało. O, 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 o. Tak, to się przyda. Co prawda paliwa jeszcze mam dość sporo, ale szwedzkie jest bardzo drogie. Nie tak drogie jak fińskie, ale i tak. Więc nie głupio by było mieć zapasik. Dobra. Hamuj, hamuj. Nie widziałem tego. Czyli łut szczęścia tak zwany. Mnie on tu dosięgnął. Troszkę roli edukacyjnej. Łut szczęścia. To oczywiście nawiązane do miary ciężaru dawnej łód to po prostu była waga. O ile pamięć mnie nie myli, ale chyba mnie nie myli. O, jeżeli mnie myli, to, to można sobie sprawdzić gdzieś. To też zawsze radzę wszem i wobec, wokół. Informacje z internetu trzeba sprawdzać jeszcze gdzie indziej, a jeżeli nie można, to chociaż w internecie w innym miejscu.
No tak, już wiem, że, że tu nie ma bramki przepuszczającej, więc trzeba stawać na szlabanach. Tu jak widzę pusto, no więc w ogóle nie ma kolejki przy żadnym stanowisku. Gdzieś tu się wyświetla godzina w jakimś widocznym miejscu. A, taka malutka bardzo. Nie odczytam jej od tak. No przyspieszaj, bo ci zaraz wjadę w bagażnik. Ha. Troszkę mam daleko i chyba troszkę niepotrzebnie tankowałem już. Teraz sobie pomyślałem, że mógłbym zatankować w okolicach Gdańska. No ale też myślę, że na pewno mi wystarczy. A z trzeciej strony tak zwanej to myślę, że mi wystarczy. Nawet jeżeli mi nie wystarczy, to przecież nic złego się nie stanie. To nie są jakieś tam przecież prawdziwe eura, nie? Jeżeli tutaj troszkę gdzieś zapłacę więcej, to, to tylko przynajmniej dowiem się, że, że jest tam droższy. Wspominałem już chyba, że sądząc po miejscach, w których wiem, ile paliwo kosztuje, poza naszymi granicami, to ceny no może nie są dokładne, oczywiście, bo to, to raczej trudno update'ować ceny, ale stosunek cen jest i owszem adekwatny.
Zmniejszyłem sobie prawdopodobieństwo wystąpienia deszczu i teraz deszcz występuje dość rzadko. Hmm. Z Krakowa do Gdańska przez Katowice? Hmm. Chyba coś troszkę tu nie halo. Zdaje się, że no jest lepsza droga z Krakowa do Warszawy i dalej. Hmm. Chyba raczej tak bym jechał. Ale może się mylę. Szczególnie, że tutaj zdaje się wjadę na, na Gierkówkę i potem przez Łódź. Hmm. No tak. Czy ja dokładnie przed pół minuty temu nie powiedziałem, że zmniejszyłem prawdopodobieństwo występowania deszczu? Sądząc po ilości odcinków, naprawdę bardzo lubię tę grę, ale ona złośliwie co chwilę zmusza mnie tu do odszczekiwania tego, co wcześniej powiedziałem. Aż spojrzę, bo trochę mało czytelne mamy tutaj te odczyty. Okej, dobra, niech będzie taki. Pozostałe i tak mi nie są potrzebne. Odczyty paliwa akurat są dość wyraźne.
Wskaźniki nawet dwa paliwowe, bo no tutaj tak się składa, że AdBlue, znaczy zbiornik na AdBlue ma dokładnie taką samą pojemność i takie same zużycie jak ropa. Chyba tak nie jest. Tego AdBlue się zdaje się troszkę rzadziej uzupełnia. A z tego co pamiętam, gdzieś tam w jakimś programie telewizyjnym była o tym mowa, no ale może. Hm. No jestem teraz troszeczkę skazany na jeżdżenie tym Mercedesem. Co prawda mógłbym go odstawić do bazy, posadzić za kółkiem kogoś innego, a samemu jeździć którąś z już posiadanych ciężarówek. Ale to raczej przerwie trasę temu mojemu zatrudnionemu kierowcy. Przerwie trasę minię. No zresztą już tak bez przesady. Aż tak zły ten Mercedes nie jest. Teraz sobie wymusiłem dwunasty bieg. Niepotrzebnie, bo chyba zaraz będę zwalniał. A może nie. Hmm. Deszcz i słoneczko, gdzie tęcza? Można by przecież zrobić.
Co prawda w wykonaniu mojego komputera byłaby to okazja znowu lekko przyciąć. Nie dlatego, że jest to jakiś taki słaby komputer czy coś w tym rodzaju, ale a właściwie powinienem chyba, jak jak się bawię w let's playa, to wrzucić gdzieś specyfikację komputera, bo widzę, że ci poważniejsi takie rzeczy mają. Ja co prawda chwilowo jeszcze się nie czuję poważniejszy. E, e, bratku, nie rób tak. No. Fakt, może troszkę późno, ale na pewno byłem przed tobą. Hmm. No. Zbliżamy się do Łodzi, a nie było zjazdu na Warszawę. Nie, żebym jakoś bardzo tęsknił do Warszawy, ale, ale zjazdu nie było. Tak. <coughs> Pamiątkowego zdjęcia nie będzie, bo nie szybkam. O, mały misio.
Ale w małych misiach zwykle diabeł tkwi. Być może jest tu pięćdziesiąt. Jak znam życie, no jak jest radar, to może i owszem, ale bez radaru no nie jest to <laughs> miejsce, gdzie spotkamy wielu jadących pięćdziesiąt. Dalej pięćdziesiąt. Hmm. Jak coś robię lewą ręką i potem... A, to już siedemdziesiąt, a ja się wlekę. Zresztą siedemdziesiąt jest dla, dla innych, a nie dla króla szans. Może ktoś mi zaraz tu wyjedzie z podporządkowanej. Hmm. No właśnie, jak coś robię lewą ręką, to jest niebezpieczny moment, bo muszę zerknąć, czy kładę ją na wsadzie, czy na obok. O, co będzie obok? Edukuję! Mm, tak, no i właśnie wtedy dzieje się coś takiego. <laughs> Podobnie zresztą troszkę się działo, jak początkowo jeździłem samochodem i człowiek gdzieś spojrzał po nie do przodu, tylko gdzieś tam w bok, na dół, czy coś. No i wtedy takie wrażenie, o matko, już skręcam. I hmm, często gęsto się faktycznie skręcało. Nią.
O, ktoś pojechał sobie. Aha, tu parking był, tak? Niby. Troszkę ostro się robi. Więc będę troszkę bliższy przepisom. Szczególnie, że ostro i ślisko. Nie wiem, może gdybym... No, co prawda nie ruszałem stabilności naczepy, ale gdybym troszkę przesunął w stronę realizmu. Musiałbym kiedyś sprawdzić, czy to ma wpływ, ale nisko balon. Czy to ma wpływ, że deszcz na stabilność toru jazdy, czy nie ma? Wiem, że są mody, które to uwypuklają, ale wtedy nie da się jechać. Prawda? Rzekłszy ruch dłonią i jestem w rowie. Nie bardzo chce mi się wierzyć, żeby tak też ciężarówki się zachowywały w rzeczywistości, że tak łacną po tych rowach. Choć pracowałem kiedyś w firmie, która zajmowała się, no, generalnie rzecz ujmując, paliwami płynnymi i często gęsto wysyłaliśmy w drogę wielkie beczki z paliwem. No i poznałem takiego pechowego kierowcę, który w czasie mojej kariery w tej firmie, nie trwało to długo, to parę lat, ale w czasie tej mojej kariery trzy razy beczką leżał w rowie. Być może te beczki są bardziej skłonne do przewracania się. Znaczy, no, chyba prościej jest przewrócić beczkę niż mm, naczepę z ładunkiem umocowanym, bo tam jednak środek ciężkości się trochę przesuwa i przy jakichś gwałtowniejszych ruchach może to mieć wpływ na